Kolejny uczestnik naszego programu. Cześć, jestem Joanna Straż. Na co dzień jeżdżę na Hobby Horse. Mój koń jest bardzo płochliwy. Ile masz lat? Mam 10 lat. Co robisz na co dzień? Na co dzień jeżdżę na zawody sportowe na Hobby Horse.
Jeśli maszyna wykrywająca kłamstwa odczyta kłamstwo, wtedy zapali się czerwone światło. Oznacza to, że uczestnik okłamał nas i teraz będzie musiał wypić wodę kokosową.
Pytanie pierwsze. Jakiej potrawy nigdy nie chciałeś spróbować?
Krewetek. Prawda.
Picia.
W nagrodę Joanna wypije napój naszego sponsora Mogu Mogu, najpyszniejszy napój na świecie.
Pytanie drugie. Czy kiedykolwiek złamałaś komuś serce?
Nie. Prawda. W nagrodę pijesz napój naszego sponsora.
Czemu nie zgasasz tego światła?
Zapomniałem. Następne pytanie.
Gdzie najbardziej chciałabyś podróżować? Do Polski.
Fałsz. Jolanta.
Nie!
Najbardziej.
Nie! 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 Nie!
Za karę pijesz wodę kokosową.
Nie! Nie!
Joanna najbardziej marzy o wyjeździe do Bydgoszczy.
Oj! Pytanie czwarte. Co jest gorsze? Utrata wzroku czy słuchu? Wzroku!
Prawda.
Pijesz moczu, moczu, dolej moczu. Ostatnie pytanie. Co czujesz, gdy myślisz o mnie?
Miłość. Fałsz.
Nie! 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 Woda kokosowa!
Dziękujemy kolejnemu uczestnikowi teleturnieju. Prosimy o łapkę w górę i subskrypcję na naszym kanale. A teraz przechodzimy do trzeciego, ostatniego uczestnika naszego programu, które... Ale zostańcie do końca, bo na końcu ogłoszę konkurs, który możesz wygrać. Moczu, moczu, dolej moczu.
W czym pracujesz na co dzień?
Pracuję jako pływak.